Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj porozmawiamy o pszczołach. Postanowiłem, że puszczę krótką serię pytań i odpowiedzi na różne tematy związane z pszczelarstwem. Jest z nami tutaj Piotr. Piotr dużo wie o pszczołach, dużo czyta, dużo, dużo ogląda filmów, ale chce wiedzieć więcej, i, ale nie ma jeszcze pszczół, a planuje mieć pszczoły.
Nie tak dużo. <laughs>
I stwierdziliśmy, że po prostu nagramy y, takie rozmowy, bo często rozmawiamy o tym i stwierdziliśmy, dlaczego by tego nie nagrać, y, nie puścić, może ktoś, y, kto jest na tym samym etapie, bądź ma już pszczoły, ale że tak powiem pół roku y, temu je zakupił, poznaje to wszystko, że wiele rzeczy mu się przyda z naszych rozmów.
Jestem otwarty na wszystkie tematy związane z pszczołami.
<laughs>
<laughs>
I chcesz mieć pasiekę jaką? Bo nie mówiłeś. Bardziej w końcu, bo cały czas dyskutujemy o tym i nie wiesz, czy chcesz wędrowna, czy jednak stacjonarna i tylko za domem.
No, chcę mieć... Nie, raczej, raczej stacjonarna i tylko dla hobby.
Tylko dla hobby, nie? Dla hobby i tylko stacjonarna.
Tak, tylko dla hobby. A bynajmniej na początku.
A przynajmniej na początku. No, no i słuchajcie, o tym będziemy rozmawiać, także zapraszam Was na, na serię takich filmików. Nie wiem, ile ich powstanie, bo po prostu będziemy rozmawiać i, i, i ile ich będzie, to tyle wrzucę.
To będą rozmowy o pszczołach. A powiedz mi, bo y, pamiętam w skansenach są takie właśnie ule.
No.
Często są to ule, e, które mają kilkadziesiąt lat, wydrążone w wielkim pniu, na przykład z jakiegoś drzewa.
No.
To są, to są ule warszawskie?
A to są kłody. Nie, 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 absolutnie.
Nie?
To są, to są kłody lub jakieś inne ule takiego stary, starego typu. Ja ci teraz nie powiem, bo mogły być takie po prostu.
Mhm.
Ja kiedyś w starych książkach, encyklopediach.
To porozmawiamy o tym może później, o takich pierwotnych ulach.
Tak, tak. Słuchaj, to są one, wyglą- słuchaj, to są ule takie prostokąty, bardzo długie, około, wiesz co, dziewięćdziesiąt centymetrów.
Mhm. Taki wagonik, tak?
Taki wagonik.
No.
Wysoki, z daszkiem prostym bądź łamanym.
Mhm.
Yy, tak wyglądają te ule.
Dobra. To wróćmy do zalet takiego ula.
No to tak jak powiedziałem, przede wszystkim stan rojowy i długa droga pokarmowa, czyli zimowanie bardzo takie bezproblemowe.
Czyli mówię, że stan rojowy nie, raczej... Mhm.
Karmienie w tych ulach też, nie musisz się jakoś tam skupiać na tym.
A jak z zakupem takiego ula? Jak to wygląda w Polsce?
To znaczy pytasz o cenę?
Pytam, czy jest dostępność w Polsce, czy dalej się...
W Polsce jak najbardziej. No sama nazwa mówi warszawski poszerzony, jest to polski ul i, i ten ul bez problemu w Polsce kupisz, ale słuchaj, odchodzą od tego ulu, bo, bo większość ludzi, tak jak mówię, woli wozić na pożytki pszczoły, to jest raz, a dwa, wchodzą w system korpusowy, który też jest dobry, jak gdyby na hobbystyczną pasiekę, ale ja uważam, że ta ramka, tam trzeba więcej troszkę się skupić na tym.
Mhm. Mhm.
Ja uważam, że naprawdę najmniej problemowym ulem jest warszawski poszerzony.
Mhm.
Najmniej problemowym, ale nie mówię, że najlepszym, że inne nie są równie dobre.
Mhm. Mhm.
Są.
Dobra, czy, ale dla początkującego pszczelarza, który nie myśli o tym, żeby...
I nigdy nie będzie zmieniał decyzji, tak? Bo to jeszcze to jest ważne, bo nagle jak sobie kupi dziesięć uli, a później trzeba je wymienić, bo stwierdzi, że jednak chce korpusowe.
Okej, ale... Tak, ale na to, żeby nabyć doświadczenia, żeby poznać pszczoły, e, zagłębić się w temat, to chyba będzie najlepszy, najlepszy ul do tego, żeby wejść w ten temat.
Tak. Tak. Tak, bo jeszcze trzeba tutaj wspomnieć o tym, że właśnie przeglądy w takich rodzinach, gdzie one mają miejsca w warszawskim, naprawdę ja robię, ja, ja nigdy jak, jak przeglądam warszawski, to ja zawsze ze spokojem to robię i wiem, że zawsze mam dużo czasu, dużo miejsca, dużo ramek, rozumiesz?
Mhm. Mhm.
To jest tak, taki bezpiecznik, że ja wiem, że w tym ulu nic się nie wydarzy gwałtownie. O, to jest dobre słowo.
Mhm. Mhm.
Natomiast wszystkich im mniejszy ul, tym większa gwałtowność w nim, zmian może nastąpić, tak?
Mhm. Mhm. Okej.
Jeżeli nie przypilnujemy, jakiś jeden przegląd ominiemy, gdzieś nie, nie, w sezonie rójkowym nie zaglądniemy tam, nie?
Dobra, a powiedz mi, z racji tego, że jest to duży ul, czy on potrzebuje dużo więcej pokarmu, żeby przezimować?
Nie, nie, bo słuchaj, wcześniej jak będziemy rozmawiać o zimowaniu rodziny, no to są pewne założenia, które jak gdyby stosuje się do wszystkich rodzajów, nieważne jaka to ramka, nieważne jakie to, karmimy tak samo wszystkie rodziny, zostawiamy ich na, ty, na tylu plastrach, ile one potrzebują, nie powiększamy, dlatego karmienie każdej rodziny w każdym ulu jest praktycznie takie same.
Nie? Mhm. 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 A jaki ul poleciłbyś dla y, osoby początkującej, ale która myśli o tym, żeby na przykład, żeby zrobić biznes, żeby na przykład y, w lato wywieźć y, ule na jakiś pożytek, ma na przykład dwie posi-, dwie, dwie jakieś y, miejscówki, w których może postawić ule.
Z tego zrobić biznes w przyszłości. Mhm. Mhm. Słuchaj, no ja uważam, że najlepszą y, ramką i najbardziej rozpowszechnioną na świecie jest Langstroth i uważam, że do pasiek wędrownych najlepszy będzie Langstroth.
Mhm.
Y, po prostu no, jest to po pierwsze jedna ramka w pasiece, y, jeden, jeden korpus w pasiece, ule wszystkie takie same, nie manewrujemy różnymi ramkami, y, no jest to wszystko proste.
Mhm. Mhm.
Dodatkowo ramki, no jeżeli byśmy potem chcieli zrobić jakąś linię, czy, czy, czy miodarkę, wszystko po prostu robimy pod jeden wzór ramki i jeden wzór ramki w pasiece wędrownej to jest po prostu to, co musi być.
Mhm. Mhm.
Musi być.
Mówisz o linie, linii przemysłowej, tak?
Linii już, jak już by chciał odklepiarkę czy coś automatyczną, bo miał, załóżmy, no poszedłby naprawdę w biznes, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
No to jedna ramka, to ja sobie nie wyobrażam innej ramki niż właśnie ramkę Langstroth.
Mhm. Mhm. Czyli korpusy i nastawki są takie same.
Tak, to po prostu jest jedna ramka i nieważne, czy, czy to jest gniazdo, czy to jest nastawka, ona jest taka sama, tak?
Mhm. Mhm. Okej. I to jest ramka średnich wymiarów, tak porównując do całej reszty.
Ona jest y, wielkości, szerokości, z tego co pamiętam, jak dadant, ale jest od dadant ma trzysta wysokości, a ona ma chyba pięć, coś takiego. Nie pamiętam yy, wzrokowo od razu. Jak zobaczę <laughs> cztery ramki, to każdą wymienię, ale nie pamiętam wymiarów po prostu, nigdy się na tym nie skupiałem.
Mhm.
W każdym bądź razie, no ona jest taka, mi by najbardziej też pasowała, natomiast ja, tak jak ci, jest uniwersalna według mnie i naj, najbardziej dostosowana do naszych potrzeb na dzień dzisiejszy.
Czyli po prostu jest uniwersalna. Mhm.
Do tego, jak funkcjonuje pszczelarstwo, jak się rozwija, a rozwija się w kierunku wędrówek yy, i tak dalej i, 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 i dlatego ta ramka wydaje mi się być najlepsza.
Takie ule nadają się do przenoszenia?
No właśnie o to chodzi, że te ule się najbardziej nadają do takich prac przy nich. To znaczy, jak one będą, na przykład będzie korpus yy, tego Langstrotha trzy czwarte pełen miodu, to jeszcze pszczelarz go weźmie w rękę, przeniesie. On nie jest po prostu bardzo ciężki, a nie jest też lekki, prawda?
Mhm.
No ale on jest po prostu ktoś, kto projektował y, tą ramkę, czyli Langstroth, po prostu wziął pod uwagę te, te rzeczy właśnie, jak ciężkość z miodem, yy, to, że będzie miał jedną ramkę, czyli ona jest i na gniazdo dobre, i tam matka będzie świetnie czerwić, świetnie zawiążą kłąb, ale też miodnię z tego zrobią świetną.
Mhm. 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 Mhm.
Czyli on to po prostu no, z, przez lata doświadczenia stwierdził, że taki wymiar będzie najlepszy.
Okej. Jeśli chodzi o ramkę, mówisz o dwóch wymiarach, czyli szerokość i wysokość. Czy grubość jest, się różni w, y, ramek, czy zawsze jest to jakaś ustalona wartość?
Słuchaj, ogólnie jest zawsze taka sama, ramki są tej samej grubości, natomiast różnicą są ramki nadstawkowe poszerzane tak zwane.
Mhm.
I wiesz co, ja nie wiem, czy występują one w innych ulach niż dadant.
Mhm.
Wydaje mi się, że występują tylko w dadancie i jest to, ona ma wielkości trzy i pół centymetra, jak dobrze pamiętam, szerokości.
Mhm.
I jest to tak zwana poszerzana, jedna druga dadant poszerzana. I tylko takie widziałem poszerzane. I takie też używam w pasiece i właśnie to dadant chyba zaprojektował i, i tylko dadant, do, chyba do, tylko do ula dadanta to się stosuje. Aczkolwiek jak ktoś sobie zamówi i będzie chciał, albo jest stolarzem i potrafi sobie zrobić poszerzoną ramkę do wielkopolskiego czy do jakiego innego, to on sobie może zrobić.
Ale czyli są, czyli ramki są, mogą być grubsze albo mogą być standardowej grubości.
To znaczy są standardowej, ale tak jak mówię, dadant zastosował.
Jeśli grubsze, jeśli grubsze, to tylko na nadstawki, na pożytek, tak?
Tak, tak, na pewno nie na, tak, ponieważ te komórki są dłuższe i one tam, matka nie będzie składała jaj, chociaż zdarza się, że do nadstawki poszerzonej też złoży, ale nie preferuję takich, takich ramek.
Okej. Mhm. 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 To raczej jakieś kazusy, odosobnione przypadki.
Tak.